Dawno żadne miejsce nie zrobiło na mnie takiego wrażenia jak właśnie to. Portugalia skradła moje serce i bardzo mnie urzekła. Dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale, ponownie w podróżniczym vlogu i ponownie z lotniska. Witam się z Wami z wrocławskiego lotniska, które jest moim ulubionym lotniskiem w ogóle w całej Polsce. Tutaj jest to lotnisko małe, wszystko jest blisko, zawsze jest mało ludzi i w ogóle jakoś tak jest przyjemnie i kameralnie. Mam wrażenie, że nigdy tu z niczym nie ma problemu, ale no nie o tym. Dzisiaj zabieram Was w kolejną podróż i tym razem będzie to podróż do kraju, do miejsca, do miasta, w którym jeszcze nigdy mnie nie było, ponieważ będzie to Portugalia i Lizbona. Lecę odwiedzić mojego chłopaka, który aktualnie właśnie w Lizbonie mieszka, także już za kilka godzin będziemy w Portugalii. Zapraszam Was do oglądania vloga i mam nadzieję, że ten kolejny wspólnie odwiedzony kraj przypadnie Wam do gustu. Tutaj możecie zobaczyć Lizbona, mój lot o 19:30. I tutaj na chwilę się zatrzymamy, nadaję do Was z przyszłości, ponieważ chciałabym poinformować Was o tym, że w tym momencie na chwilę nastąpi zamiana kamer i odezwie się do Was Szymon z Portugalii, który postanowił zrobić mi małą niespodziankę i nagrać trochę klipów z przygotowań do mojego przyjazdu.
Dobra, ja już wyszedłem z akademika. Nie wiem, czy mnie słychać, bo jestem w sklepie, żeby zrobić jakieś zakupy dla nas. Kupiłem kartkę na baner i co? Potem lecę do fryzjera.
Dzisiaj we Wrocławiu pogoda jest paskudna, także mam nadzieję, że pogoda w Lizbonie będzie dużo lepsza i przywita mnie słońce, przywita mnie ciepło. Tutaj dla potwierdzenia mój negatywny wynik, ale co chciałam powiedzieć i dlaczego to pokazuję, być może komuś się przyda, komuś, kto będzie chciał lecieć z Wrocławia. Tutaj pod tym adresem właśnie, zaraz przy samym lotnisku, znajduje się punkt właśnie, w którym wykonuje się testy. Dostałam też w prezencie, jak to pan powiedział, maseczkę, ulotkę, no i oczywiście, co najważniejsze, mój negatywny wynik. To laboratorium, oprócz tego, że jest nie pod namiotem, bo na przykład w Katowicach ostatnio robiłam taki test pod takim namiotem, gdzie wiało, było zimno i stało się na zewnątrz. Tutaj wszystko odbywa się w takim, powiedziałabym, biurze, gdzie można sobie na spokojnie usiąść na kanapie, poczekać na wynik, więc naprawdę, naprawdę fajnie, plus była mega miła obsługa. I właśnie tutaj ceny takiego testu są bardzo konkurencyjne, bo jeśli chodzi o test antygenowy, to było tylko 89 zł, już z tłumaczeniem.
Dobra, jeszcze na chwilę wróciłem do akademika.
Żeby ogarnąć baner. Kwiaty kupione, bo goździki są bardzo ważnym kwiatem w historii Portugalii ze względu na rewolucję goździków tak zwaną. Dobra, ja się teraz zabieram za robienie baneru.
Wanna make it last, try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack, restlessness to hell and
Już w metrze, karty kupione, swoja doładowana. Tutaj jedna jednorazowa kupiona dla Wiktorii. Jedziemy do fryzjera.
back. What's my purpose, what do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.
Ja wysiadłem właśnie z metra i jestem na lotnisku. Także czekamy.
There's something that'll have what you need, what you need.
Lizbona, czyli największe portugalskie miasto oraz stolica kraju, położona bezpośrednio nad rzeką Tag, która wpływa do Oceanu Atlantyckiego. W 1755 roku miało tu miejsce trzęsienie ziemi, które zniszczyło ponad 80% miejskiej zabudowy. Z tego też powodu jego znaczna część musiała zostać przebudowana na nowo. Będąc w Lizbonie nie sposób nie zauważyć przepięknych, charakterystycznych, kolorowych kafelków z przeróżnymi wzorami, które zwłaszcza w starych dzielnicach miasta, takich jak Alfama, tworzą przepiękne mozaiki. Jednym z symboli miasta jest tradycyjny tramwaj, który aktualnie służy w głównej mierze za atrakcję turystyczną. Podczas zwiedzania miasta nie możemy ominąć tego wyjątkowego punktu. Natomiast jego wizerunek zauważyć możemy na wielu pocztówkach czy magnesach. Warto mieć również na uwadze fakt, iż Lizbona położona jest na nierównym terenie, przez co jej zwiedzanie może być nieco bardziej męczące, zwłaszcza w okresie letnim. Takie ukształtowanie skutkuje również tym, że w stolicy znajdziemy mnóstwo tarasów widokowych z przepięknymi panoramami. A po tym krótkim wstępie zapraszam Was już bezpośrednio do naszego vloga i do naszej portugalskiej przygody. Przychodzę do Was teraz po dość długiej przerwie, właściwie dwudniowej, bo wczoraj już był mój pierwszy dzień tutaj w Lizbonie, w Portugalii, ale spędzaliśmy go razem z Szymonem, więc ja nawet za bardzo nic nie nagrywałam, jedynie jakieś przebitki. A dzisiaj przyjechaliśmy do kolejnego punktu naszej wycieczki, czyli do pałacu w Sintrze, pałacu Pena, który jest w ogóle przepiękny i wydaje mi się, że to jest takie miejsce znane z Instagrama wszystkim. Jeśli wpiszecie Lizbona, Portugalia, to gdzieś tam zawsze wysoko właśnie ten pałac się pojawia, bo charakterystyczny on jest przez te kolory, przez to, że jest żółty, czerwony. Jeśli chodzi o bilet wstępu, my zapłaciliśmy po 14 euro od osoby. Dodatkowo do Sintry z Lizbony można dojechać pociągiem i koszt pociągu w dwie strony to 5 euro, ale my też wjechaliśmy tutaj na górę już bezpośrednio pod sam pałac tuk-tukiem, ponieważ dojście jest dość strome, dość długie, a my dzisiaj mamy jeszcze kilka punktów do odwiedzenia, więc posłużyliśmy się tuk-tukiem i za takiego tuk-tuka zapłaciliśmy też 5 euro od osoby. Także tak to wszystko wygląda. No muszę przyznać, że jeśli chodzi o te wszystkie atrakcje turystyczne w Portugalii, to nie są one najtańsze, zwłaszcza jak ja jestem przyzwyczajona do tego, że w Grecji, w Atenach dla studentów Unii Europejskiej wszystko było darmowe. Tutaj niestety tak nie ma. Ten pałac jest w ogóle jednym z piękniejszych, wydaje mi się, obiektów tego typu, które widziałam. Także bardzo polecam, jeśli ktoś jest w Lizbonie. Uważam, że to jest taki punkt obowiązkowy, a my teraz idziemy jeszcze na krótki spacer i będziemy się zbierać dalej.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic.
Tak to wygląda ta baro restauracja. Tutaj można wejść do środka, a tutaj już bezpośrednio mamy zamek.
The infinite vastness of all that is blackness.
Kolejnym symbolem Portugalii są na pewno te kafelki, które możecie zobaczyć na wielu budynkach. I ja aktualnie stoję przed toaletą, ale właśnie tutaj są też takie błękitno-niebieskie kafelki i są bardzo, bardzo ładne i mega mi się to podoba. Co prawda w Lizbonie zauważyłam, że wiele z nich jest już poniszczonych, brudnych i nie robią aż takiego wrażenia, a tutaj są właśnie czyściutkie, bardzo ładne i przepięknie się prezentują.
Dzień dobry moi drodzy, witam na kanale Wiktorii. Ja chciałem wnieść troszeczkę więcej rozrywki do niego, dlatego <laughs> chciałem powiedzieć, że Pałac Pena to była letnia rezydencja dla rodziny królewskiej w Portugalii. My teraz podążamy do muzeum. See ya.
Właśnie już wychodzimy z tego pałacu i ja muszę przyznać, że dawno żadne miejsce nie zrobiło na mnie takiego wrażenia jak właśnie to. I jak tutaj tak spacerowaliśmy i chodziliśmy w ogóle, to czułam się, jakbym była na jakimś planie filmowym. Jakby to miejsce było, powiedzmy, wyjęte prosto na przykład z Universal Studio i było tak pięknie, kolorowo, że naprawdę każdemu polecam tutaj wejść. I dodatkowo, co muszę powiedzieć, to to, że my się wcześniej zastanawialiśmy, czy Kupić ten bilet za 14 czy za 7, bo pan, który wiózł nas tuk-tukiem, powiedział, że są dwie opcje i ostatecznie trochę tego nie ogarnęliśmy i wybraliśmy tę opcję za 14 euro, ale muszę przyznać, że bardzo się opłaca, bo wtedy jest też wejście do środka i można pooglądać komnaty i to wszystko, co wygląda naprawdę ładnie i robi ogromne wrażenie, bo mimo że minęło tyle lat, to wszystko jest takie, mam wrażenie, nadal stylowe i wygląda bardzo, bardzo ładnie. Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu naszego vloga. To jest w ogóle już trzeci dzień, ale ja stwierdziłam, że po prostu to wszystko połączę i zrobię z tego wyjazdu takiego jednego vloga. Też Szymon mi zdradził, że on w dniu mojego przyjazdu też coś trochę ponagrywał, żebym mogła sobie wykorzystać to z dwóch perspektyw, także Wy już to pewnie mogliście zobaczyć. A jak możecie zobaczyć, my jesteśmy właśnie na dworcu. Kupiliśmy bilety, czekamy na nasz pociąg, jedziemy do Cascais, które będzie pierwszym punktem naszej dzisiejszej wycieczki. Tam się chcemy przejść, pospacerować i później jedziemy na Cabo de Roca, czyli na najbardziej wysunięty punkt Europy w stronę zachodu. Słyszałam, że tam jest przepięknie. Wczoraj też spotkaliśmy się ze znajomymi Szymona, którzy powiedzieli, że to jest najładniejsze miejsce tutaj, więc ja już się nie mogę doczekać, zwłaszcza że pogoda nam dopisuje, jest przepiękne słońce i błękitne niebo. Tak właściwie pierwszy raz od kiedy tutaj jestem, więc w ogóle podwójnie mam dużo energii, mimo że jestem trochę zmęczona, bo wczoraj przeszliśmy 25 tysięcy kroków, przedwczoraj 35 tysięcy kroków, także nie nudzimy się i nie odpoczywamy, wręcz przeciwnie, ale ja tak lubię zwiedzać intensywnie, dużo, mocno, także jestem bardzo zadowolona i teraz już wsiadamy do pociągu i usłyszymy się na miejscu. Dojechaliśmy właśnie na miejsce, ja się rozebrałam, ale musiałam związać włosy, bo dość mocno wieje wiatr, więc wolę mieć je w kucyku niż mieć je dosłownie wszędzie. To jest mój pierwszy raz w tym roku nad oceanem, także bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że nie ostatni i zapowiada się, że nie będzie to ostatni mój raz nad oceanem, no ale w lutym nie spodziewałam się, że nad nim stanę. Dodatkowo świeci słoneczko, jest naprawdę przyjemnie.
Myślę, że jeszcze pochodzimy tutaj z pół godzinki do godzinki i będziemy właśnie kierować się w stronę Cabo de Roca, ale to miejsce jest bardzo fajne i z tego, co mówił mi Szymon, jest to bardziej taki kurort turystyczny, jest tutaj dużo hoteli, wiecie, sam fakt, że miasto to jest położone centralnie nad oceanem, o tym już świadczy, więc tutaj głównie przyjeżdżają tacy turyści na odpoczynek. Tutaj też jesteśmy właśnie przy marinie, więc wszystko Wam zaraz pokażę.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad
My właśnie idąc sobie tutaj wzdłuż wybrzeża doszliśmy do latarni morskiej i w pierwszej chwili myśleliśmy, że nie da się do niej podejść tutaj bezpośrednio. Jednak się da, da się też wejść na samą górę. My sobie taką atrakcję jednak zostawiliśmy i z niej nie skorzystaliśmy, ponieważ nasze nogi trochę nas bolą, a przed nami jeszcze dzisiaj dużo wchodzenia. Wydaje mi się, że widok też nie będzie niczym jakimś super szczególnym.
to play, and I've got something to say.
Tutaj obok są też takie plansze z jakimiś informacjami, ciekawostkami i faktami pewnie historycznymi. To, co zauważyłam na pierwszy rzut oka, to to, że tutaj na podłodze są przepiękne takie mozaiki z kostki. Praktycznie na każdej ulicy, czarno-białe. To wydaje mi się, że jest taki trochę symbol właśnie Portugalii. Zaraz obok tych kafelek na ścianach te mozaiki na podłodze też prezentują się przepięknie.
Yeah. I work hard each and every day. I get
Dotarliśmy do kolejnego punktu naszej wycieczki, który możecie zobaczyć za moimi plecami.
lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a
Żeby tutaj dojść, szliśmy takim przepięknym deptakiem, a teraz jesteśmy przy takiej miejscówce i jak widzicie, jest to dziura wydrążona w skale przez falę, do której wpływa ocean. Wygląda to bajecznie i teraz schodzimy jeszcze tam na dół, gdzie możecie zobaczyć ludzi, żeby zobaczyć to z drugiej strony. Także ja Wam powiem, że Portugalia skradła moje serce i bardzo mnie urzekła. No i zwłaszcza jak jest taka pogoda, świeci słoneczko, to jest przepięknie.
change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Będziemy już ponoć w najładniejszym miejscu w okolicach Lizbony. Dawno nie widziałam tak dziwnego sklepu z takimi dziwnymi rzeczami i z takimi drogimi cenami.